Od starożytnych reliktów po nieoczekiwane skarby, kraina pod naszymi stopami kryje w sobie niezliczone historie czekające na odkrycie. W tej fascynującej eksploracji podziemnych znalezisk zadajemy sobie pytanie, jakie tajemnice pozostają pogrzebane i czekają na odkrycie. Następnie poznamy ekscytujący świat odkryć dokonanych poprzez kopanie. Numer jeden. Czarny sarkofag. Może się wydawać, że odkryliśmy już wszystko o starożytnym Egipcie, jednak od czasu do czasu pojawiają się intrygujące odkrycia. Niedawno w Aleksandrii w Egipcie archeolodzy natknęli się na kolosalny sarkofag z czarnego granitu, który przetrwał w nienaruszonym stanie przez ponad dwie tysiące lat. Nie trzeba było długo czekać na spekulacje, czy mogą zawierać szczątki Aleksandra Wielkiego. A może ukryje śmiertelną klątwę? Kiedy w końcu otwarto sarkofag, uwolnił się przyprawiający o mdłości smród, ujawniając jego zawartość, trzy szkielety zanurzone w czerwonobrązowej wodzie przypominającej ścieki. Archeolodzy, z pomocą inżynierów wojskowych, zidentyfikowali szczątki jako należące do oficerów armii starożytnego Egiptu i prawdopodobnie stanowiły część pochówku rodzinnego. Mustafa Wasiri, sekretarz generalny Najwyższej Rady Starożytności, zapewnił opinię publiczną, że nie została rzucona żadna klątwa. Chociaż eksperci podjęli środki ostrożności przed możliwymi toksycznymi gazami, wykluczyli wszelkie nadprzyrodzone niebezpieczeństwo. Sarkofag ten, mający prawie sześć i pół stopy wysokości, dziesięć stóp długości i ważący dwadzieścia siedem ton, jest największym tego typu znalezionym w stanie nienaruszonym. Trwają badania mające na celu ustalenie, kim były te osoby i okoliczności ich śmierci. Numer dwa. Złote monety. W lutym dwa tysiące trzynastego roku małżeństwo z północnej Kalifornii przeżyło niezapomniane przeżycie podczas spaceru z psem. Natknęli się na zdumiewające odkrycie: rzadkie złote monety o wartości dziesięciu milionów dolarów, zakopane pod ziemią w cieniu starego drzewa. Te tysiąc czterysta dwadzieścia siedem monet, pochodzących z lat osiemnaście czterdzieści siedem do osiemnaście dziewięćdziesiąt cztery, było w doskonałym stanie, a niektóre były tak rzadkie, że każda mogła być warta prawie jednego milion dolarów. To taki skarb, o jakim marzy każde dziecko, a niektórzy dorośli spędzają na jego poszukiwaniu całe życie. Eksperci uważają, że monety zakopano jako rodzaj prowizorycznego banku podczas gorączki złota w Kalifornii, a następnie zapomniano. David Hall z Professional Coin Grading Service potwierdził autentyczność znaleziska i nazwał je jednym z największych zakopanych skarbów odkrytych w Stanach Zjednoczonych. Para, która wolała pozostać anonimowa, znalazła monety w ośmiu puszkach wzdłuż szlaku, którym chodzili od lat.
Ich plany obejmują sprzedaż większości monet za pośrednictwem Amazonu, zatrzymanie niektórych jako pamiątek i wykorzystanie pieniędzy na spłatę długów i przekazanie darowizn lokalnym organizacjom charytatywnym. Numer trzy. Podczas remontu para znalazła zapas whisky. Podczas renowacji ponad stuletniego zabytkowego domu w Ames w stanie Nowy Jork Nick Drummond i Patrick Bakker znaleźli fascynujący fragment historii, rzekomo powiązany z przemytnikiem. Odkryli ponad sześćdziesiąt sześć butelek whisky z czasów prohibicji ukrytych w ścianach i podłogach. Nick, projektant amator i historyk, dokonał nieoczekiwanego odkrycia podczas usuwania listew przypodłogowych w korytarzu. Tajemnicza paczka spadła ze ściany, odsłaniając zapas butelek whisky owiniętych w bibułkę i słomkę. Dalsze poszukiwania doprowadziły do odkrycia kolejnych B L przemyconej whisky, co rzuciło światło na intrygującą przeszłość domu. Butelki z etykietą Stary Przemytnik były częścią dziedzictwa pozostawionego przez pierwotnego właściciela domu, hrabiego Adolfa Hoffnera, tajemniczą postać znaną z zaangażowania w liczne skandale. Wpisy Nicka w mediach społecznościowych dokumentujące znalezisko przyciągnęły wiele uwagi fanów, którzy chcą dowiedzieć się więcej o historii domu. Para planuje zachować znalezione puste butelki i sprzedać pełne, a każdą z nich szacuje się na około tysiąc dolarów. Numer cztery. Ogon dinozaura w północnym Meksyku. W północnym Meksyku paleontolodzy dokonali podziemnego odkrycia gigantycznego ogona dinozaura o długości około pięciu metrów, który zawierał pięćdziesiąt kręgów. Dobrze zachowany ogon prawdopodobnie należał do hadrozaura, dinozaura kaczodziobego, który zamieszkiwał Ziemię około siedemdziesiąt dwa miliony lat temu. Hadrozaury mogły dorastać do czterdziestu stóp długości, co oznacza, że ogon stanowił prawie połowę ciała dinozaura. Został odkryty przez lokalnych mieszkańców zakopany w skale osadowej w pustynnym regionie Coahuila. Jest to, co zaskakujące, pierwszy nienaruszony ogon dinozaura tej wielkości znaleziony w Meksyku i jeden z niewielu odkrytych gdziekolwiek na świecie. W dwa tysiące ósmym roku w Coahuila odkryto innego hadrozaura, zwanego Velafrons coahuilensis, co wskazuje, że dinozaury te były powszechne na tym obszarze. Paleontolodzy z Narodowego Instytutu Antropologii i Historii Meksyku oraz Narodowego Uniwersytetu Autonomicznego Meksyku rozpoczęli prace wykopaliskowe po roku studiów. Oprócz kręgów ogonowych znaleźli inne kości, w tym kość biodrową, co sugeruje, że głębiej w skale można znaleźć więcej szczątków. Obszar wykopalisk powiększono do trzynastu na dwadzieścia sześć stóp, aby pomdrugeścić rozrzucone kości. Numer pięć. Gigantyczna mozaika. W dwa tysiące dziewiętnastym roku w Antakya w Turcji odsłonięto największą na świecie nienaruszoną mozaikę.
Ten niesamowity skarb archeologiczny mający tysiąc trzysta lat zajmuje powierzchnię ponad osiemset metrów kwadratowych. Jego odkrycie w dwa tysiące dziesiątym roku zadziwiło ekspertów, którzy według nich zdobili niegdyś podłogę największego budynku użyteczności publicznej w starożytnym mieście Antiochia. Chociaż budynek został poważnie uszkodzony przez trzęsienia ziemi w latach pięćset dwudziestu sześciu i pięćset dwudziestu ośmiu, mozaika przetrwała w całości. Dziś jest wystawiany w hotelu muzeum zbudowanym wyłącznie w celu ochrony i ekspozycji tego cudu. Antakia słynie z obfitości starożytnych rzymskich mozaik, ale żadna nie dorównuje majestatowi tej. Dodatkowo znajduje się w pobliżu kościoła Święta Piotra, budowli krzyżowców zbudowanej nad jaskinią, która może być najstarszym kościołem chrześcijańskim na świecie. Ten zakątek Turcji jest naprawdę przesiąknięty historią. Numer sześć. Bransoletka wikingów. Przenieśmy się teraz do dziewiątego wieku ze słynnym skarbem Galloway, znalezionym w Szkocji w dwa tysiące czternastym roku. Wśród wielu artefaktów wikingów wyróżnia się bransoletka z wygrawerowanymi runami. W dwa tysiące dziewiętnastym roku badaczom udało się je przetłumaczyć, identyfikując potencjalnego pierwotnego właściciela, mężczyznę o imieniu Ekort. Ciekawostką jest to, że w Ekort to anglosaskie imię wyryte runami na artefakcie wyraźnie wikingów. Sugeruje to, że bransoleta, a nawet cały skarb, mogła zostać zdobyta w bitwie lub w wyniku pokojowej wymiany między kulturami. Odkrycie to potwierdza teorię, że interakcje między wikingami a anglosasami mogły być mniej krwawe, niż sądziła historia. Odkrycie, które zachęca nas do przepisania części naszego rozumienia tych cywilizacji. Numer siedem. Tajemnica epoki brązu w Polsce. W Polsce w dwa tysiące dziewiętnastym roku archeologów zaskoczyło niezwykłe znalezisko, głowa buławy z epoki brązu. Artefakt ten pojawił się w Dukli podczas wykopalisk mających na celu poszukiwanie reliktów z czasów drugiej wojny światowej. Co ciekawe, wygląda na to, że nie jest polskiego pochodzenia. Jeśli to się potwierdzi, będzie to najstarszy obcy przedmiot, jaki kiedykolwiek znaleziono w kraju. Ma około trzy tysiące lat i przypomina główki buzdyganów powszechne na Bliskim Wschodzie, ale nie jest identyczny. Do Polski dotarł prawdopodobnie przez Karpaty, jednak jego prawdziwe pochodzenie pozostaje tajemnicą. Numer osiem. Najstarsza para dżinsów. W dwa tysiące dwudziestym drugim roku najstarsza para dżinsów na świecie została sprzedana na aukcji za sto czternaście tysięcy dolarów. Te lekko zniszczone przez wodę spodnie odnaleziono we wraku S S Central America u wybrzeży Karoliny Północnej, statku słynącego ze skarbów z czasów gorączki złota. Tym, co wyróżnia je jako dżinsy, jest ich design z pięcioma guzikami, który jest klasyczną cechą spodni roboczych. Choć nie zostało to potwierdzone, niektórzy sugerują, że mogą to być wczesne projekty Levi Straussa.
To znalezisko stanowi wyjątkowe przypomnienie stylu i warunków życia w dziewiętnastym wieku. Numer dziewięć. Najstarszy portret na świecie. Najstarszym znanym portretem człowieka jest niewielka rzeźba mamuta z kości słoniowej sprzed dwudziestu sześciu tysięcy lat, znaleziona w Dolnych Westonicach w Czechach. Ten maleńki artefakt, mniejszy od kciuka, prawdopodobnie przedstawia kobietę z upiętymi włosami lub w futrzanej czapce. Rzeźba wyróżnia się charakterystycznymi cechami, takimi jak jedno oko otwarte, drugie zamknięte, co sugeruje, że może to być prawdziwy portret, być może kogoś znajomego lub nawet jego samego. Ten rzadki w tamtych czasach szczegół oferuje emocjonalne i artystyczne połączenie z odległą przeszłością. Numer dziesięć. Hełm Meskala. Naszym pierwszym artefaktem jest hełm wojenny Meskal, oszałamiający kawałek złota kojarzony z legendarnym królem Kisz z pierwszej dynastii z Ur, cztery tysiące sześćset lat temu. Jest jednak tajemnica, nie mamy pewności, czy należał do Meskalamduga młodszego, czy jego dziadka, Meskalamduga starszego, obaj potężnych władców Sumeru i Akadu. Hełm został znaleziony w tysiąc dziewięćset dwudziestym czwartym roku przez brytyjskiego archeologa Leonarda Woolleya w grobowcu wraz z innymi wspaniałymi przedmiotami grobowymi. Woolley oszacował, że w chwili śmierci mieszkaniec grobowca miał około trzydzieści lat, co sugeruje, że mógł to być Meskalamdug młodszy. Jednak w starożytności osoba w tym wieku mogła być także dziadkiem. Co ciekawe, ten wzór hełmu znaleziono jedynie w grobowcach dwóch innych królów, Eannatuma i Sargona Wielkiego, obu władców Kisz. Umacnia to teorię, że hełm był rodzajem ceremonialnej korony dla monarchów. Numer jedenaście. Grecka krzyżówka. Miliony ludzi lubią dziś krzyżówki, ale niewielu zdaje sobie sprawę, że historia tej działalności sięga tysięcy lat. W ruinach starożytnego miasta Izmir, w granicach współczesnego miasta Izmir w Turcji, znajduje się krzyżówka wyryta na ścianie dwutysięcznego pięćsetletniej bazyliki. Wygląda na to, że ta krzyżówka została napisana około pięciuset lat po wybudowaniu bazyliki i zawiera greckie słowa, które można czytać od lewej do prawej i od góry do dołu. Technicznie rzecz biorąc, trafniejsze byłoby nazwanie tego akrostychem niż krzyżówką, ale istota jest ta sama. Odkrycie znaczenia tej krzyżówki jest skomplikowane, ponieważ zawiera imiona osób i pozornie przypadkowe słowa greckie. Niektórzy uważają, że mogło to być tajne narzędzie komunikacji używane przez pierwszych chrześcijan. Dwie tysiące lat temu słowa te byłyby ukryte za postami, przez co byłyby mniej widoczne.
Z drugiej strony możliwe jest również, że krzyżówka powstała, podobnie jak współczesne, jako forma rozrywki. Numer dwanaście. Miedziana rzeźba byka. Dokładnie sto lat temu, w tysiąc dziewięćset dwudziestym trzecim roku, brytyjski archeolog Leonard Woolley znalazł miedzianą rzeźbę byka w miejscu zwanym Tel Al-Ubaid, w pobliżu słynnego starożytnego miasta Ur w południowym Iraku. Woolley, choć genialny archeolog, nie miał wyobraźni, by nazwać swoje odkrycia, więc nazwał to znalezisko po prostu miedzianym bykiem i zabrał go do Anglii. Rzeźba znajduje się obecnie w zbiorach British Museum, gdzie jej wiek szacuje się na około cztery tysiące sześćset lat. Pomimo zużycia, przypisuje się to zarówno jego podeszłemu wiekowi, jak i zniszczeniom poniesionym w wyniku częściowego zmiażdżenia go przez mur w wyniku zawalenia się świątyni, w której pierwotnie się znajdowała. Chociaż w pobliżu znaleziono inne rzeźby byków, jest to największa i jedna z niewielu, które udało się odzyskać w prawie nienaruszonym stanie. Pierwotnie miał dołączone drewniane części, które z biegiem czasu uległy rozkładowi, ale dzisiaj zostały one zastąpione przy użyciu stopionego wosku, aby odtworzyć brakujące obszary. Morfina, grób Salomei. Oto fascynujące odkrycie pochodzące z dobrze znanego stanowiska archeologicznego. W latach osiemdziesiątych dwudziestego wieku pewien mężczyzna przypadkowo odkrył bogaty i ważny historycznie grobowiec w Parku Narodowym Tel Lachish niedaleko Jerozolimy. Od tego czasu nazwano go grobem Salomei na cześć kobiety, która podobno pomagała przy narodzinach Jezusa Chrystusa. Chociaż nie ma możliwego do sprawdzenia związku między grobowcem a tą biblijną postacią, w grudniu dwa tysiące dwudziestego drugiego roku przeprowadzono wykopaliska, podczas których odkryto zbiór drobnych artefaktów, w tym kilka lamp pielgrzymich. Obecność tych lamp jest znacząca, gdyż wskazuje, że miejsce to od wieków uważane było za święte. Z dowodów ujawnionych w wyniku nowych wykopalisk wynika, że pierwotnie była to żydowska komora grobowa z okresu rzymskiego, ale później została ponownie wykorzystana. Chociaż Salomei prawie na pewno nigdy tu nie pochowano, wiadomo, że w pierwszym wieku istniał kult na jej cześć, a miejsce to mogło być miejscem kultu jej wyznawców. Numer czternaście. Buty w Windolandzie. Miejsce, w którym znajdował się starożytny rzymski fort Vindolanda, niedaleko Northumberland w Anglii, było ostatnio skarbnicą archeologów. Wykopaliska trwają i co tydzień dokonywane są nowe odkrycia. Do najbardziej godnych uwagi artefaktów odnalezionych niedawno w Vindolanda należą sandały, rodzaj starożytnej rzymskiej podkowy. Wszystkie cztery podkowy są tak dobrze zachowane, że nadal widać wzór podeszwy, a szczegół dodano, aby zapobiec spadaniu ich z końskich nóg. Archeolodzy zdołali datować je na I wiek. W ciągu pięciuset lat okupacji Vindolandy przez Rzymian zbudowano aż dziewięć fortów, a każdy nowy legion wznosił własny fort na pozostałościach poprzednich.
To nakładanie się sprawia, że Vindolanda jest skomplikowanym miejscem do eksploracji i wykopalisk, co wydłużyło badania w tym miejscu. Ta kolekcja butów przypomina o długiej relacji człowieka z końmi, chociaż współczesne podkowy są prawdopodobnie znacznie wygodniejsze dla zwierząt niż te starożytne przedmioty. Numer piętnaście. Kod Gortyna. To odkrycie jest bardziej koncepcją niż artefaktem, chociaż jest to koncepcja istniejąca w formie fizycznej. Jest to kodeks Gortyna, czasami nazywany Wielkim Kodeksem. Ten kodeks praw był podstawą prawa cywilnego w starożytnym greckim państwie mieście Gortyn, na terenie dzisiejszej Krety. Wszystko, co wiemy o kodzie, pochodzi z zachowanych fragmentów, które wyryto na ścianach dawnej agory starożytnego miasta. Nawet w swoim niekompletnym stanie jest to najdłuższy istniejący starożytny napis grecki, z wyjątkiem Diogenesa z Oenoandy. Na podstawie stylu napisu eksperci uważają, że został wyryty przez jedną osobę i ma około dwa tysiące pięćset lat. Tematy objęte kodeksem obejmują procedurę składania pozwu, ochronę oskarżonych, kary za cudzołóstwo i przestępstwa na tle seksualnym oraz przepisy dotyczące dziedziczenia. Większość przestępstw objętych napisem była karana grzywną, co w praktyce oznaczało, że prawo nie mogło dotyczyć najbogatszych mieszkańców Gortyna. Co ciekawe, wydaje się, że za cudzołóstwo karani byli wyłącznie mężczyźni, gdyż nie ma określonej kary dla cudzołożnych kobiet. Numer szesnaście. Wisior Mali. Innym imponującym przykładem starożytnego rzemiosła jest wisiorek Melie, znany również jako pszczoły Melie. Ten wyjątkowy złoty klejnot, wykonany w latach osiemnaście zero zero szesnaście pięćdziesiąt przed naszą erą C, pochodzi z cywilizacji minojskiej. Odkryto go w tysiąc dziewięćset trzydziestym roku w grobowcu w Chrysolakos w Mali na Krecie. Wisiorek przedstawia dwa identyczne owady, prawdopodobnie pszczoły lub ousy, połączone łeb w łeb w idealnie symetryczny wzór. Skrzydła rozciągają się do tyłu, a z ich krawędzi zwisają trzy ozdobne krążki. Wydaje się, że owady trzymają centralny okrągły dysk z mniejszą kulką na górze, jakby go zjadały. Ten wisiorek jest wystawiony w Muzeum Archeologicznym w Heraklionie na Krecie i jest uważany za jeden z najbardziej znanych elementów biżuterii minojskiej. Chociaż wciąż niewiele wiemy o tej cywilizacji, jej mistrzostwo w sztuce jest niezaprzeczalne.